No.
Co ty gadasz takiego?
R jeden, no. No. Nic nie wciskaj. Nie wciskaj nic. Dobra.
O.
Jedziemy. Co teraz za zwierzę? Przeskocz na konia. Na mysz. Dobrze. Kurwa, nie ma krowy. A, to świnka teraz znowu. Dobra, to już wiem. No leć, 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 leć. Ja wszystko ogarnę.
Się uwielbiam.
Dobra, lecimy. To był koń. Nie mysz.
Oj.
Kurwa. A ja. Szybko, no. <laughs>